Dobra. Jesteśmy jeden na jeden. Znaczy w sumie to ja jestem.
Dominik gra, ja pewnie przegram, bo już nagrywanie włączył. No jak wygra, to jest fajnie.
Będzie i to jak? Gdzie ty?
Gramy w bambikowym stylu.
Gdzie on jest?
No
No i to, to próbuję robić. To jest strefa. O Boże. Nikt mi nie uwierzy.
Jak ci może nie uwierzyć, jak masz dowód, że statystyki, no co? Sam sobie zrobiłeś te statystyki, kurwa.
A w sumie. Teraz tylko lokalizacja ostatniego bambusa i winek. Jak wsiądzie to siedemnaście kili. Co ja już...
Powiedz, jak ci się... Co, co sprawiło, że masz tyle lód? E, Skar chyba fioletowy, tak? I dzięki nim zrobiłeś wszystkie kile, tak?
On ma tylko minigana, czy co?
No nie ma rakietnicy, to się stało, kurwa.
O kurcze. Tak!
No, zatańcz, zatańcz mi, ja chcę, żebyś zatańczył.
Jest!
No. Yeah. No to był Dominik, nie ja.
O!
Jak ja teraz coś takiego zrobię, to będę koksem prokoksem. Ach.
Teraz ja jeszcze foteczkę trzeba zrobić. Proszę, statystyki.
Ja nie wiem, czy ty się podniecasz, jak, jak to przecież tą bambolę.
Ale win był, był.
Mój wkład jest tylko e, no, taki niewerbalny.
Dobrze.
Duchowy jestem.
No.
Wsparcie duchowe tylko mam.
dziesięć likwidacji. To rekord, rekord, mój rekord, siedemnaście.
Mamy drugą dywizję i zwycięstwo dzisiaj. Który, ile zwycięstw dzisiaj?
Pierwszy. Wczoraj był.
O, wczoraj.
Wczoraj odblokowana została parasolka, dzisiaj drugi winek.
Dobra, to dziękujemy wszystkim.
Papa, to byłem ja.
Do, do, do zobaczenia w następnych filmach z Fortnite'a.